Słuchaj. Koniec z pierdoleniem, że może kiedyś, że warunki nie te. Że los mnie tak ustawił. Bo prawda jest brutalna i prosta. Nikt cię nie ocali. Jeśli sam nie weźmiesz steru, nikt nie przyjdzie i nie powie: teraz możesz. Życie nie daje pozwolenia. Życie się bierze, możesz siedzieć i robić listy powodów, dlaczego nie możesz, albo wstać i zrobić jeden mały ruch, który zmieni wszystko. Bo nie trzeba od razu budować zamku. Wystarczy zacząć od jednej cegły, jednej rozmowy, jednego kroku na zewnątrz swojej strefy i tak codziennie, aż zbudujesz drogę, na którą nie będą miały wstępu twoje wymówki. Przestań tłumaczyć swoje porażki. Przestań szukać winy u innych. Weź odpowiedzialność za to, co cię trzyma w miejscu. Przeciąć więzy, które sam sobie zawiązałeś, i naucz się mówić nie ludziom, którzy kradną ci energię. To nie jest egoizm, to samoobrona. Pamiętaj, że czas jest walutą, której nikt ci nie zwróci, więc przestań płacić go na rzeczy, które cię nie budują. Jeśli boisz się porażki, pamiętaj, porażka to informacja, nie wyrok. Każdy błąd to szkic do lepszej wersji, a blizny to nie hańba, to dowód, że żyłeś i próbowałeś. Nie szukaj aprobaty, szukaj prawdy, prawdy o sobie, o swoich granicach, o tym, czego naprawdę chcesz, i działaj tak, żebyś mógł spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć: zrobiłem, co mogłem. Jeśli dziś dasz mi obietnicę, niech to będzie jedna rzecz. Zrób jeden akt odwagi, który odsuwa cię od stagnacji. Wyślij tę wiadomość, spakuj jedną torbę, pójdź na ten kurs, powiedz nie temu, co cię zżera. Zrób to teraz, nie jutro, bo jutro to wymówka przebrana w nadzieję. I pamiętaj, twoje życie nie potrzebuje spektakularnych gestów, potrzebuje konsekwencji, a konsekwencja jest jak mały ogień. Zaczyna się od iskry i potrafi spalić stare rutyny, dać ciepło i światło nowemu początku.